Mała dziewczynka i biedna chora kobieta. Była kiedyś pewna mała dziewczynka, która leżała w łóżku i nie mogła wyzdrowieć. Przeleżała już tak cały miesiąc. Była bardzo chora i nikt nie wiedział, jak jej pomóc. Jej tata Jair bardzo ją kochał. Pewnego dnia Jair siedział przy jej łóżku, trzymał ją za rękę i martwił się, że nic nie może zrobić, gdy nagle wpadła mu do głowy genialna myśl. Zerwał się na równe nogi, narzucił płaszcz i ucałował córeczkę. Zbiegł po schodach, wybiegł z domu i popędził przez podwórze, przez bramę na ulicę i dalej przez miasto, coraz dalej i dalej, aż dotarł do świątyni. Długo przeciskał się przez tłum, aż w końcu znalazł tego, kogo szukał. Panie, zawołał, padając Jezusowi do stóp, moja córka, proszę, błagam. Nie musiał długo prosić. Jeszcze zanim skończył mówić, Jezus wyciągnął do niego rękę i pomógł mu wstać. Przyjdę natychmiast, powiedział. Oczy Jaira wypełniły się łzami. Jezus przyjdzie. Wszystko będzie dobrze. Oczywiście w tamtych czasach nie było karetek, więc musieli iść pieszo. Pomocnicy Jezusa wiedzieli, że On potrafi uzdrowić chorą dziewczynkę, ale musi się spieszyć. Jeśli nie przyjdzie na czas, może być za późno. Lecz gdy tak szli, co chwilę ktoś wchodził im w drogę. Wokół nich był tłum ludzi. Wszyscy potrącali ich i szturchali. Tłoczyli się i napierali, popychali i ściskali. Uczniowie Jezusa szli przodem i próbowali torować mu przejście. Nagle Jezus przystanął. Jego przyjaciele spojrzeli za siebie. Co on robi? Zastanawiali się zniecierpliwieni. Kto mnie dotknął? Zapytał Jezus, bo poczuł, że wyszła z niego moc. Ja, powiedziała pewna drobna, niepozorna kobieta. Była tak zawstydzona, że nie śmiała podnieść wzroku i spojrzeć na Jezusa. Ta biedna kobieta chorowała już od 12 lat i niczego nie pragnęła bardziej, jak wreszcie wyzdrowieć. Wierzyła, że jeśli tylko dotknie płaszcza Jezusa, na pewno zostanie uzdrowiona. Dotknęła więc jego płaszcza i natychmiast poczuła, że jest zdrowa. Nie mamy czasu, ponaglali przyjaciele Jezusa. Ale Jezus zawsze miał czas. Wyciągnął rękę i delikatnie uniósł głowę kobiety. Spojrzał jej w oczy i uśmiechnął się. Uwierzyłaś we mnie, powiedział, ocierając łzy z jej twarzy. I teraz jesteś zdrowa. W tej samej chwili przybiegł służący Jaira. Jest już za późno, powiedział zdyszanym głosem. Twoja córka nie żyje. Jezus odwrócił się do Jaira. Nie jest za późno, powiedział. Zaufaj mi. W domu Jaira wszyscy płakali. Pójdę ją obudzić, powiedział Jezus. Wszyscy się z niego śmiali, bo dobrze wiedzieli, że dziewczynka nie żyje. Jezus wszedł do jej pokoju. Dziewczynka leżała bez ruchu w pomieszczeniu spowitym mrokiem. Jezus usiadł na jej łóżku i ujął jej bladą rękę w swoje dłonie. Kochanie, powiedział, Czas wstawać. Po czym sięgnął w otchłań śmierci i delikatnie przywrócił dziewczynkę do życia. Dziewczynka obudziła się, przetarła oczy, jak po dobrze przespanej nocy i wyskoczyła z łóżka. Jezus otworzył okiennicę i pogrążony w ciemnościach pokój wypełnił się ciepłym światłem słońca. Jesteś głodna? Zapytał. Dziewczynka pokiwała głową. Zróbcie jej śniadanie, zawołał Jezus do rodziców dziewczynki. Jezus pomagał w ten sposób wielu ludziom i wielu uzdrowił. Sprawiał, że niewidomi odzyskiwali wzrok, głusi słuch, a ci, którzy wcześniej nie mogli chodzić, stawali na własnych nogach. Jezus przemieniał smutek w radość, naprawiał zepsuty świat.